Panie Ryszard, dlaczego pan nie chce pracować?
Tak. Ale panie, to nie jest tak, że ja nie chcę pracować, tylko wszystko, czego ja się dotknę, panie, to się natychmiast zamienia w katastrofę. No.
Naprawdę?
Niech pan spojrzy na Marzenę. No, przed ślubem piękna róża, a teraz taki chabaś, no. No, przed ślubem żona, teraz żena, nie? No.
Ja rozumiem, drodzy państwo, ja już wiem, o co chodzi. Wy musicie zmienić swoje podejście do życia. Wy musicie zmienić swoje myślenie na mentalność obfitości.
O, mnie to się marzy obfitość.
Ty już jesteś gruba, to...
Panie Ryszard, ale pani żona dobrze kombinuje. Należy marzyć, wyobrażać sobie, wizualizować. Chodzi o to, żeby ta wasza mentalność obfitości poszła w kierunku manifestacji pieniądza. Po angielsku money manifestation. Niech pan powtórzy. Money manifestation.
Co mamy?
Money manifestation.
Money, money, manifestation.
Money manifestation.
Manifestation.
Niech pani powtórzy.
Manifestation.
I many, many.
Money, money. Money manifestation.
Money manifestation.
Wyraźnie. Money manifestation.
Money manifestation.
Jeszcze raz. Money manifestation.
Money manifestation.
Świetnie. Co pan czuje?
Że mnie żuchwa boli, panie. No.